Dobra, ogólnie tak. Yy, na ten film jutro będzie odpowiedź, to, to, to spokojnie tam. Ale w tak dużym skrócie, no owszem, są rzeczy, w których ma, w których ma rację, o których ja też otwarcie mówiłem, że wiesz, że nie były najlepsze na świecie. Yy, ale też jest bardzo dużo rzeczy, które są kłamstwem, tudzież są prze, przeinaczone przez, przez tego człowieka. Czy mnie to dziwi? No stary, nie dziwi mnie to, biorąc pod uwagę, że jest to aktywny wykopek od pięciu lat, nie? Więc no, też bardzo fajna narracja była budowana, bo zanim ludzie wiedzieli, że ten film powstanie czy coś, to już była mobilizacja ludzi yy, na, na patologicznych yy, tagach na, na wykopie, żeby walczyć właśnie z tą patologią, nie?
Takie karty mi chyba nie będą potrzebne, nie? To można wyjebać.
Ym, potrzebuję jedną rzecz od was. To z Stanowskim przesada, ale jak mogliście zauważyć, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ten kanał, wiecie, to jest na takiej zasadzie, nie? Że na przykład seksualizacja, seksualizacja dzieci.
Mm.
Yy, to nie jest seksualizacja dzieci na przykład, nie? Ale dobra, to o tym, o takich rzeczach to jutro. Ten chłop wrzucił film kiedyś o, o kanale sportowym i on chyba od tamtego czasu nienawidzi Krzysztofa Stanowskiego i wszystko, co z kanałem y, sportowym związane. Nie wiem dlaczego. Y, ale w pewnym momencie było tak, tu trochę w Nitro, tu trochę w Krzysztofa, tu trochę Nitro, tu trochę w Krzysztofa, tu w Nitro w Stanowskiego, kanał sportowy zły, ten zły, nie? No. Evron z Mandziem go wyjaśnili, więc coś to znaczy?
Ej, ale...
Właśnie ostatnio mi coś mówili, że ten... Ja potrzebowałbym tylko jednej rzeczy, bo ym, od was, bo być może ktoś ma to zapisane. E, podczas czwartej krucjaty antynitrowej ze strony Mai Staśko ona opublikowała taki fi- ona opublikowała taki tweet, na którym napisała, że Nitro y, wybił się na, tam na wyzysku dzieci czy na poniżaniu dzieci, a teraz y, sprzedaje ubrania dzieciom. Tego nie ma. Najprawdopodobniej Maja Staśko to skasowała. Y, po tym, jak na programie kolejny raz mówiła coś o Nikodemie, ja do niej napisałem: ty, siema, mogłabyś nie mówić o moim dziecku, dzięki. Ona napisała, przepraszam, już nie będę i tyle, nie? To, że potem ona tam dalej napierdala jakieś inne rzeczy, spoko, nie? Ale przynajmniej tego Nikodema zostawiła w spokoju. Ma to ktoś?
Kurwa, osiem czwórkę może tu zmieścimy.
Oberwać się za to, że powiedziałeś, nie pasuje mi jego głos? No.
Mm.
Dlaczego masz zamiar drugi raz opowiadać ten sam film? Bo jest to to samo, tylko lepiej przedstawione, co Saśka wrzucała kilka tygodni temu na Twittera.
Torto przesyła dziesięć złotych. Siemka, będzie porządna odpowiedź na filmik analiza działalności Nitrozyniaka.
Będzie, stary.
Nawet taniej są.
Odnośnie filmiku, gdzie Sandra mówi, że może ją i dziecko wyrzucisz z domu i że na streamie już nie pokażesz, jaki jesteś naprawdę. No ja nigdy nikogo z domu nie wyrzuciłem, no ale spoko. Wiesz, to, że ludzie się kłócą, jakaś kurwa krzywa rozmowa gdzieś tam. Powiem tak, <laughs> jeśli my się w internecie pokłóciliśmy raz przez osiem i pół roku, chyba dobrze o nas świadczy, nie?
Jesteście cudowni, stary.
Robi ci to jakąś różnicę, że jakiś losowy chłop na ciebie nagrał? Właśnie to nie jest losowy chłop. Jest to człowiek, który jest komentatorem w Ultralidze, więc pewien punkt zaczepienia. Jest to ziomek, który też był komentatorem w Fantasy Expo. Jak dobrze pamiętam, musiałbym to sprawdzić, ale tak z pamięci mam powiedzieć, to on komentował z Nerwarienem Polską Ligę Sportową i komentował Polską Ligę Sportową, no i gdzieś się tam musieliśmy przeciąć, bo ja go, ja, ja z nim I R L na pewno kiedyś rozmawiałem. No, tego głosu się nie zapomina, jak ktoś ci przychodzi i mówi, że jesteś super, że jesteś spoko i czy dostanie koszulkę Pompateamu, nie? A Bezi tam nie jest tylko lektorem, Kasia tak mówiła dzisiaj. Zaraz ci, zaraz ci ogarnę. No, jeśli chodzi o dane spółki, to jest, to jest w zarządzie spółki od samego początku. I ma, najwie- i ma najwięcej udziałów w tej spółce. Pomimo że nie jest prezesem, jest ktoś inny prezesem w tej spółce, to ma najwięcej udziałów. Ma czterdzieści procent udziałów w tej spółce. No. Ostatnio mówiłeś, że deskę w kiblu zepsułeś Sandrą, pokój się rozwaliłeś. Znaczy kurwa, no ja ci powiem tak, no i, i, i pewnie drzwi kurwa z zawiasów yy, wyjebałem przez te osiem lat, bo jak ktoś mnie wkurwi, to muszę w coś uderzyć. Nie biję ludzi, wolę uderzyć w ścianę. Wolę trzasnąć kurwa deską albo rzucić telefonem o ziemię. Więc no. No to jest tym.
Tak, Rysiu, tak.
Więc jest tylko lektorem, czy, czy jest w sumie głównym udziałowcem tej spółki? No.
User joined your channel.
Cześć, ja wchodzę z informacją.
Cześć, cześć. Jaką?
Jesteś Sergiusz?
No, co?
Chciałem powiedzieć, że nie klikam, nie oglądam i nie wspieram.
Czego?
Szukam nowego przyjaciela biznesowego.
Mhm.
Po prostu dowiedziałem się na twój temat dużo obrzydliwości i nie mam czasu siedzieć na tym TeamSpeaku z wami.
Don Widzon przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Murem za wujem, niech psy szczekają, a karawana jedzie
Szkoda.
No,
dalej.
Aha, czyli się wyjebałeś?
dlatego chodź mistrzu. Chodź mistrzu kanał wyżej.
To Don Widzon też od ciebie odchodzi, stary. A on już poszedł?
<laughs>
Teraz stary otwieram paczkę z ikoną, kurwa, ale jajca będą.
A co robicie?
A, czekaj, bo mi się kurwa słuchawki... Jeszcze raz powiedz.
Co robicie?
Eee...
Ja w FIFA zagram.
No.
A kto gra ze mną w coś? Weźcie, ja nową taktykę mam.
No, no mogę cię rozjebać, no mogę cię rozjebać, no.
No to jest ten chłop.
No dobra.
To jest ten chłop. Kurwa.
Nie ma problemu, Rafał, no.
To rozjeb mnie.
To jest ten chłop.
A którąś minutę?
No kurwa, y, paczki otwieram.
To jest ten chłop.
A!
Więc no. Nie wiem.
Taktykę zmieniłem.
Obraził się... Albo obraził się o to, albo obraził się o to, że jest yy, zablokowany u mnie. <laughs> Albo o to, że powiedziałem, że jego kanał no nie jest ten. E, nie jest super. Albo obraził się o to, że jest na wykopie od czterech lat. I, i w sumie tu była główna ta. Jakby główny zapalnik do tego, żeby to nagrać. No.
Dziękuję.
To ten typ, co ci dupę lizał dwa ka dziewiętnaście. No to musiałbyś mi to przekazać, bo ja za bardzo ci nie... Ja za bardzo nie potwierdzę twoich słów, wiesz?